Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, długo, myślę, oczekiwanym odcinku z gry Territorial.io. Dzisiaj zagramy sobie na mapie HALO. Będzie to gra free for all. Jest 26 graczy, a ja nie wiem, gdzie zacząć. To jest trochę problem. No, powiem wam, to jest spory problem. No dobra. Zaczęliśmy jako tako gdzieś tu i zobaczymy, jak nam pójdzie. Tu jest bardzo dużo graczy. Może nie będzie najgorzej. Chociaż to wyjdzie z czasem na pewno. Pakt o nieagresji poproszę ze wszystkimi tutaj obecnymi dookoła. Z tobą na środku też. I lecimy się rozwijać. No tu nie ma co odizolować za bardzo, kurczę, no to jest troszeczkę ból jednak. Bo będziemy musieli haratać te boty jak tylko będziemy mogli. No i tym się zajmijmy, haratajmy je. Haratajmy to najpierw w środku, a później do zewnątrz. 10% sendu wydaje mi się, że powinno być ok. No wyślij te jednostki. Wysłałeś, dzięki ci bardzo w końcu. Ty jesteś w miarę mały, ty jesteś teraz mały też. Ty widzę, tu się rozrastasz, więc tobie tutaj zabronimy się rozrastać bardziej, przynajmniej w naszym kierunku. Tu zaizolowaliśmy sobie jednego, ale musimy go zgasić, bo jest za duży. My mamy teraz koronę z kolei, więc przyjemnie. Ciebie dobierzemy, ciebie dobierzemy i ciebie tam też dobierzemy. Jesteś botem, więc ciebie sobie zjemy. Wy tu walczycie, więc fajnie. Są chce sojusz, mówiłem ci, że chcę sojusz z tobą. Ale nie zareagowałeś. Z Pixel i tutaj jeszcze są. Okej, jak sytuacja wygląda na froncie? Na froncie wygląda sytuacja tak, że ty jesteś za duży. Zobacz sobie tam na północ. Czy wy byście nie chcieli zaatakować tego? Nie chcielibyście może? Bot atakuje mnie. Spoko. Ten bot jest za silny na mnie na razie, więc nie będę się nim interesował za bardzo. Na środku są słabi gracze, widzę. Do ciebie sobie tam popłyniemy. Ciebie sobie zjemy w sumie już teraz, to możemy sobie ciebie zjeść. W zasadzie, bo czemu nie?
I ten Egipt taki jest przyjemny do zjedzenia, muszę powiedzieć. O, i 830 jaki przyjemny jest do zjedzenia. Kolego, nie rób mi takich rzeczy. Nie rób mi takich rzeczy, bo tak nie można tak działać. Jeszcze raz cię zaatakujemy. Wypadł mi stąd. Ciebie tu nie chcemy. No okej. Wygląda to spoko. Ty nie wiem, czemu mnie atakujesz. A jak już mnie atakujesz, to cię odatakujemy, nie? Bo o to tu chodzi. Jeszcze raz cię zaatakujemy i cię tu wyczyścimy w sumie. Okej, nie wiem, czemu mnie zaatakował, ale jak tak chciał. Ja już tutaj skończę atak, niech on tutaj zamknie sobie tę przestrzeń. I cóż, czekamy w zasadzie. Tutaj jest największy, RSA jest największy, więc jego powinniście atakować. A my tutaj sobie zaatakujemy może to. To nie jest najgorszy ruch w zasadzie. A kogoś zaatakować musimy niestety. A na pewno nie chcemy atakować nikogo, kto z RSA graniczy. Więc oni niech się tam wybijają. A ja będę tutaj sobie delikatnie szturchał. Może tak z 15. No ten RSA jest tam potężny, bardzo potężny niestety. Więc trzeba tutaj szybciej przyciskać, bo będzie problem za moment. Ty sojusz, ty sojusz i wy wszyscy powinniście atakować RSA, bo będzie problem. Panowie, problem będzie bardzo duży. My nie chcemy tutaj problemów. Okej. Że ten Motete nie chce full sendnąć nikogo. To jest niesamowite. Teraz o, jakby coś zaczął działać w tym kierunku full sendnięcia. Fajnie. No i dobra, i przejęliśmy sporo terenu. Jeszcze ten jest do wybicia. Tutaj coś pięknego się stało. Tu się zadziało ideolo. Ty tam... Gdzie ty tam dryfujesz, przyjacielu? Nie wiem. A, do tego dryfujesz. No i bardzo dobrze. To mi się podoba. Sobie tego dobijać będę. On sojusz oczywiście.
I tego sobie dokończę. Naturalnie. Tutaj widzę, masz jakieś wysepki jeszcze, to sobie pozabieramy, żebyś nas tu nie dręczył stateczkami. Okej. I teraz dobrze by było tego pocisnąć, nie? To tu się będzie rozwijać. Nie. Nie chcemy sojuszu. Jak to będzie teraz się dziać? Na pewno możemy zgarnąć chyba tego, tak mi się wydaje. I teraz tego możemy trochę zaatakować mocniej. No okej, spoko. Wygląda to sympatycznie. I wy wszyscy atakujcie tego. Tak. Atakuj. No, chcesz atakować czy nie? Bo ja widzę, że nie atakujesz. Okej. Atakuj. No. Widzę, że nie chcesz atakować. Okej. Atakuj. Zobaczymy, kto kogo zaatakuje. Ja tu mam koronę, więc rządzę na chwilę obecną. Zaatakował go. Więc jego też zaatakujemy. Spoko. Mi to pasi. Ok, full send. I teraz odjechana z powrotem. Spoko. Ok. I teraz możemy pocisnąć tego delikatnie. Przejąć sobie koronę i teraz poczekamy. Ty i ty i wszyscy atakować tego. No, ktoś będzie go atakował? Nie. To niedobrze. Atakuj. Brawo. No, będziesz go atakować czy nie? Brawo, na dół. Atakuj, przyjacielu. Ja tu będę się bronił. Dobrze, ten atakuje. Więc spoko. Ja sobie tam delikatnie szturchnę. Dobrze. Atakuj. Jest w nas moc. Zaliż moc w nas jest. Dobrze, dobrze atakuje, więc ja sobie go szturchnę. Ten łódki wysyła. Okej, mamy sojusznika. Jest dobrze. Mamy dwóch sojuszników. Jest bardzo dobrze.
RSA za bardzo atakuje. Co to jest? A, to jest ten zielony. Więc atakujmy go mocniej. Spoko. Sytuacja wygląda sympatycznie. Szturchniemy go jeszcze raz. Tak jest. On będzie tam się wybijał z jednostek. Bardzo dobrze. Teraz będziemy go szturchać. A zali szturchać go będziemy. O, full sendnął. Spoko. Dobra. O, i ten mnie zaatakował. To nie było dobre rozwiązanie. To było złe rozwiązanie, mój przyjacielu, więc widzę, że tutaj sojuszników nie będziemy mieli jednak. Możemy sobie odebrać ten teren, pyknąć delikatnie ten teren. I jesteśmy ustawieni. Tu jeszcze jakiś gość został w środku. Spoko. No i po co nas było szturchać? A mogliśmy mieć pakt o nieagresji, sojusz do końca, to zachciało wam się szturchać. Po co to tak? Po co to, na co to tak? Dobra, ty jesteś w środku tam gdzieś, więc ci nie odbierzemy, ale ciebie możemy zjeść. Tu jesteś ty. I tu jest jeszcze... A, ty jesteś w górze, więc ciebie tu nawet nie zjemy. Nie ma opcji na to, ale ciebie zjemy naturalnie. Fajnie. I przejmiemy sobie jeszcze te większe takie wysepki. Oczywiście, że tak, bo czemu byż nie? Fajno. Tu sobie popłyniemy, tu sobie popłyniemy, tu sobie też popłyniemy. I zjemy gościa do końca. No, do końca mówiłem. Zaklaszczemy, podziękujemy za grę. I cudownie, całe halo nasze. Także dziękuję wszystkim za obejrzenie, za wytrwanie do końca. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zapraszam do subskrybowania kanału i oczywiście do lajkowania. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!